Dzień dobry wieczór, cześć wam, jestem Uthar Drace, a to jest moja mama Cilinka.
Witam was, nasi oglądacze, jestem Cilinka, mama Utara.
Tak. Poprzednio kończyliśmy kopać tutaj, a właściwie zaczęliśmy kopać
Wykopaliska robiliśmy, o!
wykopaliska. Oto co udało nam się znaleźć we wykopaliskach. To są nasze skarby, które żeśmy odnaleźli. I plus to w całym tym miejscu. Łącznie z tym, że tu żeśmy sobie zbudowali już pomieszczenie ten, ale tak wyglądają wykopaliska wykopane tu całkowicie.
Nie mówiąc o przypadku, gdzie Cilinka z Utarem co zrobili?
Proszę. Jak widać dalej te wykopaliska tu szły, przy okazji zasoby się znajdywały. I odkryliśmy coś takiego. I my sobie dzisiaj pójdziemy to zwiedzić. Gotowa, Cilinka?
No ja jestem gotowa, a już słyszę kości dudnią.
To poczekaj, bo ja jestem niegotowy. Chodźmy tu. Au, gdzie?
O ty... Jak stoisz?
Skąd on wyszedł?
I jeszcze się dobrze nie zaczęło.
No, już mnie śmierć minęła.
No.
Skąd on przylazł?
Stąd właśnie. Albo stąd.
Oświetl to miejsce.
Cały czas słyszę, że grzechoczą.
No, trzeba będzie czekaj, muszę się najeść. Czekaj, tu jest zejście w dół. Może tu się stopniemy, co?
Dobrze.
Bo nie mam ani bloczków, żeby się podbudować, ani...
No tu będzie to samo.
No to jest prędzej zejście.
Dobrze.
Cilinka! O nie!
O kurczę. Pięknie.
Jedz.
Uważaj, tam jest pająk. A ja się muszę troszkę podbudować.
Dobrze, widzę. Chodź tu, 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 tu. Tu sobie wykop norkę. Mówię, wykop sobie norkę.
Wykopałam. Chodź tu.
To jest twoja norka, ale bezpieczna.
Tak. To jest moja norka. To masz do mojej norki.
To jest ściana, a nie norka.
Och, dobrze. Norka to norka. Jauć, fajna norka, szlag by trafił.
Dobra, już nieważne, chodź. Uwaga! Nie wychodź! Tarcza mi poszła! Cilinka, ratuj! Cilinka, ja bym się cofnął odbudować tarczę. Bo ja nie mam tarczy.
No to idziemy, to się cofiemy.
O, brawo, brawo, brawo.
Tu myśmy byli, tak?
Tak.
A teraz nam zostaje zejście tu. Poczekaj, patrzę jak... Cofnij się.
Idziemy ten górny może, bo jakby coś to za plecami będziemy mieli spokój.
Słuchaj. Cilinka, jesteś na strzale. Zasłaniam. Mocny ma łuk. Brawo, Cilinka. Idź z łukiem.
Uważaj!
Cilinka, idą. Idzie na ciebie drugi. Za nami.
To chyba nie był naj... Co?
Za nami. Weź se łuk do ręki. O, jak ty chcesz naprawić łuk, jak ty potrzebujesz expa do niego?
Aha, dobrze.
Ja się pytam. Jak ty chcesz sobie naprawić łuk?
Dobra, biorę ten węgiel.
Ja. Trzymaj w łuk w drugiej ręce.
Poczekaj. Tarcza zejdź. Łuk do ręki, tak?
Mhm. Tak. Zbieraj węgiel.
Wodę słyszę.
Hmm? Coś ty żyłę znalazła?
No,
Wbij tam pochodnie.
no widzisz.
No wyłaź, wyłaź. Ej! Powiedziałem wyłaź, a nie wykop się.
Będziemy wkopywać.
O Boże, czekaj, muszę coś zjeść.
O! To ty?
Nie? Chyba tak. Dlaczego?
No bo w drugiej ręce masz łuk. Sprawdź, czy masz mending na nim. Naprawę inaczej.
To muszę mieć naprawę.
Musisz, a nie musisz.
Nieskończoność, moc, uderzenie i niezniszczalność.
No i gdzie masz naprawę?
Nie mam naprawy. No to życie. No. Naprawę to ja miałam na poprzednim łuku.
A co się z nim stało?
Zepsuł się.
Cilinka! Powiedz, że z naprawą łuk zniszczyłaś.
Nie, został w domu.
Przed chwilą powiedziałeś, że się zepsuł.
Tak choćby ktoś wodę zaś odkopał.
No bo odkopał.
Jesteś pod wodą?
Tak, jestem cały czas pod wodą. Dlatego mówię, zostań mi tu, ja sobie radzę, wiesz?
Dobra.
Wybieram żelazo, ale... Weź się zakop... Zabuduj, żebyś miała powietrze. Dobra, Cilinka, wycofujemy się stąd.
Na dół.
Możesz zakopać ten teren. Bo żeś rozkopała niepotrzebnie.
Wedle życzenia.
No patrz, jest skubaniec.
A łuk czarodziejski?
Mhm.
Ojej. A ja na dwóch serduszkach.
No, czyli się zgon szykował, tak?
No.
No to chodź. Przetasujmy się tu.
Chodź tu na dół. Mamy oświetlone.
No.
Mam 3 staki i 16 miedzi.
Daj mi całą miedź.
Na pewno
Tak. A ty patrzysz w co celujesz, jak rzucasz?
24 żelaza. Nie?
No. Ja ci daję lapis.
Ja? Mam.
Węgiel.
24 węgla, raczej tego żelaza mam.
Daj mi żelazo.
Za tobą. Daj mi krzemień. I możesz mi dać żwir.
No nie wiem, czy chcesz żwir. Przygotuj się. Mówię, przygotuj się, a nie rzucaj. Tu jest, tu jest. Hej.
Nie oznaczyliśmy.
No. Wow.
Utar.
Myślałem, że trafię.
Tu masz lapis.
Cilinka trzeba oświetlić, a nie lotać. W porządku, wszystko zebrane, nie?
Tak?
Szkielet.
Masz go.
No. We dwóch jak strzelamy, to kurka nie ma takich, lituj się. Żelazo.
Słyszę szkieleta.
Już idę do ciebie.
Nie jest wydobyte i węgiel jest.
To zostaw. Padamy.
Dobrze. Mówiłeś do góry.
Cilinka, obróć się. Po pochodniach się kieruj. Widzisz, jak są pochodnie?
No.
No. To zasuwaj.
No to szłam tędy.
No to cię wołałem i kurka, żeś się wróciła.
I wróciłeś mnie. No właśnie.
Nie, ty się wróciłaś.
No.
Tutaj.
Jesteś pewny?
Tak. Rudy tylko, wiesz?
Co?
Rudy tylko.
Dobrze. Gdzie daliśmy lapisek?
Siekiera z ręki. To nic, dziękujemy za oglądanie. Mówił do was Uthar Drace. A to jest moja mama Cilinka.
Do widzenia, nasi oglądacze. Cieszę się, żeście byli. Jestem Cilinka, mama Utara.
To cześć wam, cześć, miłego dnia lub nocy.